Chodź, Becia się przywitać. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy na dziedzińcu w Żagańskim Pałacu Kultury.
Tak, w parku.
Fontanna w parku. Fontanna już uruchomiona. Idziemy na mostek. Jak to sąsiad mówił, który zbudowali saperzy z Krosna Odrzańskiego. Kiedyś, kiedyś.
Majka jest w niebo wzięta. A i akurat kończę loda. Byliśmy na lodach.
Byliśmy na lodach.
Chyba pokażemy wam, ile lody u nas kosztują.
No, pokażemy wam, po ile są u nas lody.
Nie trzeba na Krupówki jechać, tak?
Tak.
Na Krupówki nie musicie wcale z Żagania wyjeżdżać, żeby płacić jak na Krupówkach.
No.
Cytryna, tak?
Tak.
I drugi?
Słone karmel.
Okej.
Krzykaczu ty. Mały. Czekaj, słony karmel. Mango marakuja. Jeden taki, jeden taki.
Dobrze. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję. Proszę.
Jednego loda będzie dwugałkowy, będzie mango, marakuja i solony karmel, a drugi będzie jednogałkowy czekolada.
Okej. Mango, marakuja i karmel.
Macie panoramę.
No takie ładne drzewo to. To tu.
No, jakie wielkie drzewo.
Tak jakby trzy w jednym.
No. Umie loda, to się nosem wciąga, co nie? <laughs> A, fajny mostek taki.
Zabierzemy was tam, idziemy. Zobaczyć tamę.
A można, faktycznie.
No. Ładna pogoda. Nie jest gorąco, więc...
Nie jest bardzo gorąco. Kamienne ślady przeszłości.
Mhm. Trasa turystyczna. Czekaj, pokażemy może im, gdzie jesteśmy, co? Gdzie my jesteśmy? Czekaj. Gdzie my jesteśmy? Pałac? Tu. Tu.
No, kanał Bobru.
Tu jesteśmy, słuchajcie, teraz w tym miejscu. Będziemy przechodzić przez mostek i zabierzemy was tu. Tu jest tama następna rzeki.
No. Rzeka Bóbr.
Tak, także tu was zabieramy.
A mieszkamy gdzieś tam. <laughs>
Tutaj ten most właśnie jest... Robią go, co nie? Tak? To jest ten most?
No.
Ten. Tak, bo później tu się przejeżdża. Tak, to jest ten most, który robią.
No, dobra, idziemy.
Także idziemy tam.
Kładka parkowa.
Kładka parkowa.
Tu na tej kładce bardzo dużo tych osób, które zawierają związek małżeński, robią sobie zdjęcia.
Robią sobie sesję.
Tak, robią sobie tutaj sesję.
No, Majcia prowadzi.
Mhm.
W niebo wzięta.
Tak. A tam była stara kładka chyba, co nie?
No, tam w oddali widać starą kładkę. I ktoś łapie rybki. Patrz, ja nie pomyślałem, a tu muszą być piękne ryby. No, jak gorąco, to się i wykąpać można, nie?
No. Gdzie? Tu idziemy, tu idziemy. Także Maja jest w niebo wzięta.
O, jakiś Franek lata luzem.
Tutaj coś jest przed nami.
No.
Ale my idziemy tu, bo my idziemy zobaczyć na tą tamę.
Mhm. Tutaj kiedyś żmijkę widziałem.
Tędy czy tędy idziemy?
Tędy.
Tędy?
A może tędy.
Chodź, Maja. Tam mogą być komary, wiesz? A to jest most.
A to kiedyś był.
To był, tak, most Elżbiety. Ale my chyba żeśmy jeszcze po nim chodzili.
No kiedyś, kiedyś.
No.
To powódź jak była, wszystko zabrała te mostki.
Chodź, kochana, idziemy.
Most królowej Elżbiety, bo ona chodziła po nim, co nie?
Chyba tak.
W Żaganiu?
A czemu nie mogłaby chodzić? Ona 100 lat żyła, mogła wszędzie chodzić.
No pewnie, może nawet na pieszo przyszła.
No. <laughs> Przez 100 lat by doszło.
Ale tu zarosło.
No, zarosło, ale tak patrzymy, wiecie, czy tam... Mówili, że to niby pieczarki, ja chociaż ja tam taki pieczarek, Maja, chodź.
Chodź, Maja.
Ja tam taki pieczarek bym nie zbierała.
No.
O, jaki pies idzie. Bez smyczy?
Bez i to idzie sam.
Musiało być tak ładno.
No, jak tu ciemno. O, żmijki, dziura.
Tam żmijki dziura. Ty jak coś powiesz, żmijki dziura. Ty sam jaka żmijka. Ale powiem wam, że sucho jest.
Sucho w lesie.
Sucho w lesie. Znaczy to jest park, to nie jest las, ale... A nie, może to być las liściasty, co nie?
Tak.
No. Ale ładnie. Ładnie, zielono. Fajne powietrze. Jak się tak wejdzie do takiego tego, to no, powietrze jest takie fajne.
No, taki
Chcieliśmy iść inną stroną, ale niestety pies był duży, husky, luzem puszczony.
pies z luzem duży.
Właściciela żeśmy psa nie widzieli. Nie wiem, dlaczego tak puszczają psy.
Chyba, wiecie, ja nie będę próbować, bo raz już kiedyś byłam, gdzie były dwa wilczury puszczone.
No.
No i się rzuciły. Wyglądało, powiem wam, to nieciekawie. I od tamtej pory po prostu wolę dmuchać na zimne. I jak widzę gdzieś psa bez smyczy, bez kagańca, to wolę nie podchodzić.
No. Nie ryzykować.
Tak, nie ryzykować. Jeszcze no jak to jest malutki jakiś tam piesek, to jeszcze, no ale to był husky, to był kawał psa. Idziemy zobaczyć na tą tamę. Tu chyba dzieci się chyba coś słyszę, że się ryby kąpią.
No coś słychać jakieś dzieci.
Co nie?
No.
Patrzcie, chyba będą się kąpać.
No, dziewczyna się umówiła na randkę i nie ma nikogo.
I chłopak nie przyszedł.
No i tu macie naszą tamę.
Tam o, wejdź.
Ryby łapią.
A ryby łapią. Czekaj, muszę zatrzymać. Zakaz połowu ryb.
No, to normalne. Widzicie tamę? Dziewczyna w krzaki poszła.
Aha.
No jej nie puszczaj tak blisko.
Nie puszczam, przecież ja trzymam.
No, a tu nasz bóbr.
No.
No kurde mnie gryzie.
Co cię gryzie?
Mucha końska. A tu widok z tej strony na pałac. Poczekajcie na nas. Ale ciekawe, czy tu jest głęboko.
Ale Kirkiewicz, ja jeden. Kaczuszki. Patrz, jak Majka się boi.
Kwaczki płyną.
Ona nie lubi tu chodzić po tym mostku.
Nie, bo jak są szczebelki, to ona nie lubi.
Kaczuszki. Ona widzi, jak ona szybko ciągnie, bo ona chce stąd zejść.
No bo ona się boi. A, płyną dwa wodoloty.
No.
I Becia nasza z przodu. Są szczupaki?
Tak.
Maja, szukaj szczupaków. Kurde, się przewróciła znowu. Chodź tędy pójdziemy.
Którędy?
Tu.
Tu. Także byliśmy tam. A czekaj, ty chcesz teraz iść tędy?
No. No to z czego już.
Chodź.
Chodź, mała. Pan się zmachał, bo musiał cię do góry podnosić, bo pies luzem chodzi.
Ludzie są nieodpowiedzialni.
Wielki pies. A ta mała go zaczepiała. Nasza, no taka mała nie jest, ale
Ale ona już jest stara, Artur.
no, ma swoje fochy.
Ale ja ją mam na smyczy, ja jestem w stanie nad nią zapanować.
Ta, bo ona ma szelki, a nie na szyi tylko. O, i macie z tej strony nasz pałac.
No. Także. O, czekaj, może tu do wody można wejść.
Można.
Zobaczymy.
Chodźcie, idziemy do Bobru. Chodź, Majcia, tu byłaś kiedyś z panem.
Tu kajakami, co nie?
Tak.
Wypływali.
A kajaki już zjeżdżały, widziałaś przecież.
Chodź, Maja. Chodź, wody się napijesz.
Chodź tu. Chodź.
Zobacz, tu możesz się wody napić. O! <laughs>
No ona wyjdzie, tu wchodziła wtedy też. Kąpie się Maja?
Już?
No. Mostek z tamtej strony.
Tak, tu można na kamieniach posiedzieć i nogi pomoczyć. Tu mogę nogi pomoczyć na
Można sobie posiedzieć faktycznie, jak jest góra. Tu nawet się wykąpać, aż jaka fajna woda jest.
No. No.
No.
<laughs> <laughs> Pływaczka tylko tak jak się mówi, do kolan, co nie?
No, no, do kolan.
Ona nigdy się cała nie zanurzała.
No, jajka sobie zamoczy.
Jakie jajka?
<laughs> Dobra, wychodzimy.
Idziemy.
Chodź.
Chodź, popiłaś wody?
Idziemy dalej.
Coś tam łupie, jakaś muzyka.
No. A powiedz o tych pulpecikach. Co robiłam ostatnio.
Kurde, powiem wam, te pulpeciki to mistrzostwa świata. Ja nic innego nie potrzebuję. Ziemniaczki, pulpeciki i surówka z cukinii. Normalnie już jadłem 3 razy.
<laughs> I jeszcze raz będę musiała robić.
I jeszcze na dzisiaj mi zostało.
Bo takie dobre wyszły.
No.
Jednak lepsze są pulpeciki, jak jest mięso mielone z nóżek, z kurczaka niż z piersi.
Nic z piersi, nie? No.
Tam jest jednak inne mięso, nie jest takie suche i...
Becia, żeby się nie powtarzała, to pulpeciki nakręcimy tym. Na ten kanał wrzucimy takie szybkie pulpeciki.
Tak, no.
O, orzech jaki wyrósł.
Aha, no to ktoś musiał ten chyba, jakiś ptak zakopał.
Ptak przyniósł.
No. O, ludzie. Także byliśmy na spacerku, byliśmy na lodach.
No, tu chyba będą robić fontannę. Nie fontannę, tylko kaskady takie.
No. Taką, no taki wodospad. O, wodospad, taki mini wodospad.
Wodospad raczej. No.
Ale będzie musiał być ładny, przyjdziemy wtedy wodę.
No także cóż.
Patrzcie, patrzcie ile kwiatów, w każdym oknie kwiaty.
No.
Pięknie to wygląda, to nie tam na balkonie.
Widzisz herb?
No, tylko ładnie to
Także co? My wychodzimy z parku.
Byliście dzisiaj z nami na spacerze w parku.
Wejdźcie z nami na spacerze, także żegnamy się. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Pa, pa.
<laughs> Chodź. Rózia!